Crime and Investigation Polsat. Produkcja oryginalna. Zapraszamy na podcast Cała Prawda o Zbrodni, zrealizowany na podstawie polskiej serii dokumentalnej True Crime o tym samym tytule, którą możecie oglądać w telewizji Crime and Investigation Polsat. Justyna Poznańska, jedna z najbardziej doświadczonych profilerów i psychologów śledczych w Polsce. I Michał Fajbusiewicz, legendarny dziennikarz kryminalny, autor jednego z najbardziej znanych programów telewizyjnych, magazynu kryminalnego 997. Razem spróbują wyjaśnić najbardziej tajemnicze zbrodnie ostatnich lat. Cała prawda o zbrodni. On mi się nadział na nóż.
Dziś chcemy przedstawić historię, jakich wiele w policyjnych statystykach. Ofiara przemocy, żona morduje męża. Najczęściej jest to pijak znęcający się nad kobietą.
Tego typu zabójstw jest w Polsce najwięcej, bo według statystyk policyjnych ponad 75% i my je określamy mianem Zbrodnie kuchenne bądź zabójstwa na tle emocjonalnym.
Zbrodnie kuchenne.
I to, co ciekawe w tej sprawie i co jest rzadkością, bo zaledwie około 9% wszystkich tego typu przestępstw jest popełnianych przez kobiety. I my właśnie o takiej sprawie dzisiaj będziemy mówić.
Katarzyna i Grzegorz poznali się, kiedy oboje byli już ludźmi po przejściach. On właśnie rozwiódł się z żoną. Dla niej był to już trzeci związek. Z poprzednich dwóch miała syna Olafa i córkę Martę. Początkowo zamieszkali w domu matki Grzegorza we Wrocławiu. Potem wynajęli mieszkanie przy ulicy Kamiennej. Świadkowie zeznawali, że mężczyzna nie stronił od alkoholu. Z tego powodu rozpadło się jego pierwsze małżeństwo. Katarzyna od początku wiedziała o jego alkoholowym problemie. Mimo to w marcu 2012 roku wyszła za niego za mąż.
Grzegorz jest dość dziwnym facetem, ponieważ kiedyś miał ambicje, nawet próbował studiować, jednak właściwie nie pracuje, pomaga matce na straganie warzywnym, nie ma szczęścia do kobiet, ma za to, mówiąc w cudzysłowie, szczęście do alkoholu. No.
No właśnie, no jest uzależniony, zdaje się dość mocno, nawet uczęszczał na grupę terapeutyczną. Rozmawiałam z mamą Grzegorza, która mówiła, że właściwie konflikty i nieporozumienia w tej relacji były od samego początku, nawet jeszcze przedmałżeńskiego.
Sytuacja w domu Katarzyny i Grzegorza z dnia na dzień staje się coraz bardziej napięta. Małżonek każdego dnia wraca pijany do domu.
Wielokrotnie w tym domu dochodziło do awantur,
Marek Potelarski, sędzia, Sąd Okręgowy we Wrocławiu.
do bijatyk, była wzywana policja.
Coraz częściej dochodzi do utarczek nie tylko słownych. Konflikty narastają.
Pani Katarzyna w swoich późniejszych wyjaśnieniach stwierdziła, że ona wybaczała mu jakby te awantury, tą przemoc, licząc na to, że sytuacja ulegnie poprawie. Jest to taki też charakterystyczny styl działania ofiar przemocy domowej, które licząc na to, że chwilowo sytuacja się poprawia, że tak już będzie.
Sytuacja zaognia się w tym związku po kilku miesiącach. Pan Grzegorz podejrzewa swoją partnerkę, która jest w ciąży, że nie jest to jego dziecko. Podejrzewa o jeszcze gorszą rzecz, a mianowicie, że ona udając, że chodzi do pracy, chodzi świadczyć usługi w agencji towarzyskiej. Na tym tle dochodzi do coraz częstszych awantur. Pan Grzegorz przychodzi coraz częściej pijany, dochodzi do rękoczynów.
Kulminacja napięć i problemów następuje pewnego wrześniowego wieczoru 2012 roku. Pani Katarzyna czeka na swojego męża. Ten nie wraca na czas. Kiedy w końcu dociera, jest pijany. Natychmiast wybucha awantura.
Twierdziła, że te zachowania ofiary wobec niej spowodowały, że w pewnym momencie mówiła, że musi z tym skończyć, że ma już tego dość.
Dochodzi do szarpaniny i ostrej wymiany zdań. Zdenerwowana kobieta dzwoni do swojego 18-letniego syna, prosząc, by przyszedł do domu. Kiedy chłopak się pojawia, zaczyna się bójka z Grzegorzem.
I wtedy następuje istne szaleństwo, to znaczy sytuacja się tak rozwija, że nikt już nad nią nie panuje. Ataku dokonuje pani Katarzyna i pan Grzegorz, najczęściej, który był oprawcą, staje się ofiarą.
Chłopak szarpie się z mężem swojej matki. Kobieta, chcąc pomóc synowi, skacze na plecy pijanego męża i próbuje go dusić. W tym czasie Olaf napiera na Grzegorza. Przewraca go i siada na jego klatce piersiowej.
Oskarżony przytrzymywał ofiarę, natomiast oskarżona go dusiła i udusiła.
Mamy do czynienia z zabójstwem. Nieplanowanym oczywiście zabójstwem, ale to jest dopiero początek horroru, o którym za chwilę.
Tak, zdecydowanie.
Od kiedy zaczęła się ta sprawa dla policji? No bo wiemy, że pan Grzegorz nie żyje.
Tak, dla policji sprawa zaczęła się w momencie, kiedy pani Katarzyna T. Poprzez naciski swojej teściowej postanowiła złożyć zawiadomienie o zaginięciu swojego męża.
Podkomisarz Agnieszka Borejko, Wydział Dochodzeniowo-Śledczy Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu.
Funkcjonariusz, który przyjmował zawiadomienie o zaginięciu osoby, bardzo dokładnie wypytał o cechy charakterystyczne, w tym cechy rysopisowe. Bardzo dokładnie wypytał, czy zaginiony miał jakieś blizny, tatuaże. W tym oczywiście zgodnie z procedurą został zarejestrowany w naszej bazie policyjnej.
Skrupulatność policjanta, który wypytał i dokładnie opisał tatuaż pana Grzegorza, okazała się kluczowa dla późniejszego zidentyfikowania ofiary.
Z punktu widzenia psychologii śledczej takie charakterystyczne
Justyna Poznańska, psycholog śledczy.
cechy, czy zachowania, czy nawet te cechy fizyczne osoby zaginionej są istotne w dalszym takim procesie nawet dedukcji czy kojarzenia, jakby co się mogło wydarzyć w danej sprawie, w danym zaginięciu. Czy jakieś hipotezy mieliście Państwo na tym etapie już zgłoszenia zaginięcia? Co mogło się stać z tym człowiekiem?
Nie. Podczas przyjęcia zawiadomienia o zaginięciu poszukiwaliśmy tak naprawdę żywego mężczyzny.
Mhm.
Więc nie mieliśmy tutaj podstaw do sądzenia, żeby coś panu Grzegorzowi mogło się stać.
To niezwykle ciekawe, że nie dość, że tutaj mamy sprawczynię kobietę, to jeszcze podejmuje ona bardzo dużą taką ilość czynności asekuracyjnych, no bo zgłoszenie zaginięcia męża, którego zabiła, jest budowaniem alibi.
No budowanie alibi, no klasyczna sytuacja.
Pani Katarzyna idzie jeszcze dalej w budowaniu swojego alibi.
Proszę sobie wyobrazić, iż jeszcze w dniu 18 października 2012 roku,
Bartosz Pęcherzewski, prokurator, Prokuratura Okręgowa we Wrocławiu.
a więc ponad 3 tygodnie po dokonanym zabójstwie, Katarzyna T. napisała i wysłała na telefon nieżyjącego Grzegorza SMS-a o treści: Gdzie ty do cholery jesteś, człowieku? Szuka cię policja, a my dostajemy fioła z nerwów. Nie mam przy sobie telefonu, zadzwoń do mnie natychmiast. Mam puste konto, więc zadzwonić nie mogę. Pięknie się z nami pobawiłeś. Nie ma co.
Jesteście kobietami. Powiedzcie, jak można położyć się w taką noc po zabójstwie do łóżka obok trupa? Co wtedy ta kobieta robiła?
Pani Katarzyna T. tak naprawdę rozwiązywała krzyżówki, a następnie położyła się spać. Natomiast jej syn Olaf, jak wyjaśniał, pograł troszeczkę w gry na telefonie i również położył się spać.
Często jest tak, że sprawcom tego typu zabójstw
Justyna Poznańska.
no, towarzyszą mimo wszystko jakieś emocje. Ja sądzę, że w tym przypadku na pewno oni, mówiąc takim językiem prostym, musieli ochłonąć i przemyśleć, co dalej działać.
Do tej pory nie ujawniliśmy jeszcze, w jaki sposób doszliście do tego, że pan Grzegorz został zamordowany, ale też mamy jeszcze jedną historię, która jest niesamowitym horrorem, ale o tym za chwilę.
Więcej historii True Crime odkryjesz w telewizji Crime and Investigation Polsat.
Przypomnijmy, 2012 rok, jesienią małżonka morduje męża, uczestniczy w tym mordzie, bo tak to trzeba nazwać, też syn. Kiedy wyszła ta sprawa na jaw?
Sprawa wyszła bardzo przypadkowo,
Podkomisarz Agnieszka Borejko, Wydział Dochodzeniowo-Śledczy Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu.
gdyż w październiku 2012 roku para przypadkowych spacerowiczów miesiąc później, idąc drogą leśną tak zwanego Lasku Złotnickiego, napotkała wystający z ziemi worek, z którego wystawała noga.
Miesiąc później.
Powiadomieni policjanci zabezpieczyli teren, a worek został odwieziony do Zakładu Medycyny Sądowej. Podczas oględzin okazało się, że w worku są części ciała zidentyfikowanego mężczyzny. Na przedramieniu znajdował się charakterystyczny tatuaż, który odpowiadał opisowi zaginionego Grzegorza.
Jak to się stało, że pan Grzegorz został poćwiartowany?
Po dokonanym zabójstwie, którego dokonali pani Katarzyna wraz ze swoim synem Olafem, celem przewiezienia zwłok, pani Katarzyna wpadła na pomysł, aby rozczłonkować zwłoki swojego męża, żeby w ten sposób mogli bez problemu wywieźć zwłoki z mieszkania i następnie w workach foliowych zakopać w lasku.
Worki zapakowali w torby podróżne i autobusem komunikacji miejskiej wywieźli je do Lasku Złotnickiego.
W trakcie śledztwa, pamiętam, rozmawiałem z Katarzyną
Bartosz Pęcherzewski, prokurator, Prokuratura Okręgowa we Wrocławiu.
T. na temat przyczyn akurat wyboru tego miejsca. Wskazała, że to miejsce Grzegorz T. bardzo lubił i bardzo mu się tam podobało i dlatego chciała go tam pochować.
Taka specjalistka jak pani jest szalenie ważną osobą w prowadzonym śledztwie. Co można w czasie sekcji zwłok ustalić?
Fragmenty zwłok, które zostają dostarczone do zakładu,
Dr Joanna Chociej, biegła medycyny sądowej.
lekarz układa w pewnym porządku anatomicznym, czyli na przykład głowa, tułów, kończyny górne, kończyny dolne. Musimy stwierdzić, czy fragmenty zwłok należą do jednej osoby, czy może do wielu osób. Musimy stwierdzić, których fragmentów brakuje. Czy mamy do czynienia z kompletnymi zwłokami, czy może nie ma niektórych części i będziemy musieli ich poszukać.
Ale czy możecie też stwierdzić w czasie robienia tych badań, w jaki sposób zostały na przykład zadane ciosy, czy co jest do końca powodem śmierci, jeśli te zwłoki nie są oczywiście w daleko idącym rozkładzie?
Ustalenie przyczyny zgonu jest najważniejszym zadaniem lekarza w tym przypadku. Oczywiście rozkawałkowanie mogło zostać dokonane po śmierci. Wtedy, jeśli nie mamy wszystkich elementów zwłok, ustalenie przyczyny zgonu może być trudne.
Przyczyna zgonu, jak mówi pani doktor, no jest kluczowym takim elementem, żeby określić też sposób działania sprawcy, tak zwany modus operandi sprawcy i ewentualnie motywację jego działania.
Justyna Poznańska.
Takie badania pozwalają psychologowi wyciągnąć bardzo dużą ilość wniosków, które później pomagają w procesie wykrywczym.
A jak doszło do zatrzymania?
W wyniku czynności prowadzonych przez Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu,
Podkomisarz Agnieszka Borejko.
na podstawie uzyskanych przez nich informacji doszło do zatrzymania Olafa. Po rozmowie z Olafem, przeprowadzonych z nim czynnościach, ustaliliśmy, że w zabójstwie brała udział również jego matka, którą również zatrzymaliśmy.
Czyli on pierwszy naprowadził was na to, co się tam stało.
Tak.
Przyznał się od razu.
No nie od razu. Nie od razu prowadzone z nim czynności, które były przeprowadzane przez właśnie funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego, po dość dłuższym czasie doprowadziły do tego, że faktycznie Olaf opowiedział, co się tak naprawdę stało.
Na początku Olaf brał całą winę na siebie.
Podejrzani na wstępnym etapie postępowania
Bartosz Pęcherzewski, prokurator, Prokuratura Okręgowa we Wrocławiu.
po przedstawieniu im zarzutów przyznali się obydwoje do zarzucanego im czynu. Olaf T. w swoich wyjaśnieniach wskazał, iż w trakcie awantury starał się odciągnąć Grzegorza T. od matki, którą ten dusił. Natomiast Katarzyna T. w treści swoich wyjaśnień wskazała, iż to Grzegorz T. dusił jej syna, a ona starała się odciągnąć go od syna i w tym celu objęła go rękoma za szyję i dusiła. I w wyniku tego działania Grzegorz T. stracił przytomność i upadł na ziemię. Powstała wątpliwość, duża wątpliwość, kto dokonał tej zbrodni, czy Katarzyna, czy Olaf. Wątpliwość powstała tym większa, iż w jednej z rozmów biegli stwierdzili, że dziwnym jest, aby kobieta w ciąży mogła spowodować tak silny ucisk i tak rozległe obrażenia szyi. Kolejne wyjaśnienia złożone przez Olafa T., w trakcie których przyznał się on do zarzucanej mu zbrodni i w sposób precyzyjny opisał przebieg zdarzenia krytycznego dnia. A mianowicie wyglądało to tak, że w trakcie wywołanej awantury przez Grzegorza T. doszło do szarpaniny w mieszkaniu przy ulicy Kamiennej. W pewnym momencie matka krzyknęła do Olafa, aby trzymał Grzegorza T. za ręce w ten sposób, że pozbawił go on możliwości jakiejkolwiek obrony. Kiedy Grzegorz T. zupełnie osłabł, Katarzyna T. stanęła mu stopą na szyję i uciskała z całej siły, a także skakała po tej szyi.
Pani, o którym pan prokurator mówi, wskazuje, że ona jakby z premedytacją dążyła do uśmiercenia męża w trakcie zdarzenia.
To znaczy do zdarzenia doszło w zamiarze bezpośrednim, nagłym. Nie można tu mówić o zaplanowanym zabójstwie Grzegorza T., choć jedna z wersji śledczych przewidywała ewentualność takiego zdarzenia.
Mhm.
I przyniosłeś nam jeszcze jedną sensacyjną informację w tej sprawie.
Tak, reporterzy Faktu zainteresowali się tą sprawą od momentu odnalezienia zwłok.
Dariusz Burliński, dziennikarz gazety Fakt.
W momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że policja odnalazła poćwiartowane zwłoki, a wtedy było wiadomo, że historia z dziennikarskiego punktu widzenia zaczyna być bardzo, bardzo ciekawa. Dlatego rozpoczęliśmy ustalanie przeszłości pani Katarzyny. Okazuje się, że kilka lat wcześniej pani Katarzyna Stawała już przed sądem. Była oskarżona o zabójstwo swojego poprzedniego męża. Miała w sądzie powiedzieć, że nadział mi się przypadkowo na nóż. Sąd dał wiarę wtedy zeznaniu pani Katarzyny i ją uniewinnił, twierdząc, że uzasadniając, że jest to działała w obronie własnej.
Sąd wymierzył oskarżonej karę 15 lat pozbawienia wolności,
Sędzia Marek Potelarski.
a oskarżonemu 8 lat pozbawienia wolności. Podczas rozprawy odmówiła składania wyjaśnień, odmówiła odpowiedzi na pytania, sugerując, że działała w obronie koniecznej. Syn oskarżonej podczas całego postępowania przyznawał się do zarzucanego mu czynu. Wyraził skruchę i żal w przeciwieństwie do oskarżonej, która tego nie uczyniła. Obydwoje skazani odbywają aktualnie kary pozbawienia wolności i zgodnie z przepisami prawa po odbyciu 1/2 kary mogą ubiegać się o warunkowe przedterminowe zwolnienie.
W sprawie zabójstwa Grzegorza T., wymierzając karę obojgu oskarżonym, sąd wziął pod uwagę fakt, że ani pani Katarzyna, ani Olaf nigdy nie byli karani. Uwzględnił też, że kobieta w czasie popełnienia zabójstwa była w ciąży, a Olaf skończył dopiero 18 lat. Dlatego wyrok, jaki wydał sąd, był łagodny.
Ta kobieta niedługo wyjdzie z więzienia, bo pewnie za dobre sprawowanie będzie miała skrócony okres odbywania kary. Ma dziecko i no jak ta przyszłość?
No trudno powiedzieć. No, myślę sobie, że u pani Katarzyny ten poziom zaburzeń osobowości o charakterze antyspołecznym jest bardzo podwyższony, biorąc pod uwagę tą przeszłość, o której mówi pan redaktor, tak? Czyli jakby ona ma tendencję do nierozwiązywania w sposób konstruktywny konfliktów, tak? Nawet tak prymitywnie, zamiast uciekać, ona walczy i to walczy wygrywając w tej walce z tymi partnerami.
Mówiąc w cudzysłowie wygrywają.
Mówiąc w cudzysłowie oczywiście, tak? Dokonując zabójstwa.
Czyli ty, Justyna, widzisz pesymistycznie przyszłość tej historii. A ja bym był jednak optymistą. Myślę, że te parę lat odsiadki w więzieniu zmieni panią Katarzynę, tym bardziej, że ma trójkę dzieci, w tym jedno, które się urodziło w więzieniu.
No właśnie, no miejmy nadzieję, że jednak ten instynkt macierzyński, ta wola życia, chociażby dla tych dzieci, tak, zwycięży, no bo sama zbrodnia jest brutalna i można się zastanawiać, na ile kobieta faktycznie podjęła kolejny raz taką próbę walki z jakąś przemocą, z jakąś agresją, zamiast uciekać tak naprawdę, tak, to walczyła i walczyła skutecznie niestety, no, dokonując zabójstwa swojego kolejnego partnera.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału na YouTubie, to warto to zrobić, aby nie przegapić naszych podcastów i innych materiałów, które publikujemy. Jeśli chcesz podzielić się z nami swoją opinią na temat tego, czego właśnie wysłuchałeś, to zapraszamy do zostawienia komentarza. Za każdy dziękujemy. Jeśli interesuje Was tematyka True Crime w najlepszym wydaniu, oglądajcie telewizję Crime and Investigation Polsat. Informacje o tym, gdzie znajdziecie stację, podajemy w opisie podcastu.